Gratis to uczciwa cena.
Ile?
Wyobraź sobie sytuację, w której fandom tak naciska na game devów, że ci, aby sprostać ich oczekiwaniom, muszą odświeżyć swój pierwowzór. I nie mówimy tutaj o fandomie Heroesów. Red Hook Studio po półtora roku wydaje darmową aktualizację zawierającą nowy tryb gry, a wraz z nią dodatek Inhuman Bondage po to, aby odrobić straty z gratisu. Czym są te Kingdomsy? Już spieszę z wyjaśnieniem. Tryb Kingdoms to unikalny tryb gry, będący niezależną częścią Darkesta II. Wchodzimy do niego z menu, gdzie przełączamy się na ten specjalny wygląd najmroczniejszej góry. W momencie, jak nagrywam ten filmik, do wyboru mamy tylko jeden rodzaj najazdu naszego królestwa – atak klanu Bestii. W zapowiadanym jakiś czas temu filmie mowa też była o karmazynowym kulcie wampirów oraz sabacie grzyboludów z Kniei, ale na tę musimy poczekać. Po wyborze naszego przeciwnika cudowny głos narratora wprowadzi nas w klimat i pozwala nam wybrać mapę, na jakiej będziemy grać. Osobiście grałem tylko na dwóch, z czego jedną ograłem całą, więc za dużo tutaj nie powiem. Jednakowoż da się zauważyć po paru godzinach, że wybór naszego królestwa ma znaczący wpływ na sposób prowadzenia kampanii. Ostatni krok to wybór poziomu trudności i stworzenie ekipy. Tak, dobrze widzicie, łowca nagród jest tutaj dostępny od początku gry.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych
Rozgrywka się odpala i bum! Jesteśmy w dolinie znanej z podstawki. Po przemierzeniu jej docieramy do gospody, a tam, po krótkim starciu z klanem bestii, naszym oczom maluje się królestwo, oblegające przez łowów wrogie stada nieprzyjaciół. No dobra, tak gadam, gadam i gadam, a jaki cel przyśwituje temu trybowi? Otóż całemu trybowi patronuje idea z jedynki, przemieszana z założeniami Darkest Dungeon 2. Mamy naszą ferajnę, która przemierza królestwo w dyliżansie, broniąc go przed nacierającymi przeciwnikami. W międzyczasie wykonujemy fabularne zadania. Do dyspozycji mamy też prawie wszystkich bohaterów, którym wydajemy rozkazy po całym królestwie. Co dwójkowego? No to widać dyliżans. Co w tym takiego jedynkowego zapytacie więc? Zanurzmy się w rozgrywkę. Nasz dyliżans przemierza się od gospody do gospody, a po drodze pokonuje lokacje znane z trybu wyznań. Czuć tutaj tego ducha wyruszania na wyprawy jak w pierwszej części, a pobyt w gospodzie kojarzy się z przebywaniem w osadzie. Niektóre gospody są dalej, to też między innymi można natrafić na obozowiska, gdzie towarzyszy nam ten legendarny soundtrack z obozowania oraz zasadzki. Gdy dojdziemy do gospody lub obozu, stanie nowy dzień, a wraz z nim wydarzenie tak jak w Darkeście pierwszym, które przyniosą różne bonusy lub zagrożenia.
W gospodach możemy też wymieniać bohaterów na obecnie przebywających w niej innych czempionów, aby urozmaicić naszą rozgrywkę. Mamy tutaj solidną hybrydę jedynki z dwójką, ale nie można mówić, że gospody to osada. Na mapie gospód jest kilka. Każdą ulepszamy osobno za surowce zebrane w trakcie wypraw. Nie mamy tutaj globalnej gospody, więc trzeba dobrze logistycznie przemyśleć, jak będziemy rozbudowywać nasze gospody. Dlaczego? Ano, gospody mają różne ulepszenia, jak Hamlet z jedynki. Ulepszyć możemy medyka, kołodzieja, handlarza itd. Ale drzewka ulepszeń podzielone są na dwa poziomy. Po wejściu na poziom zaawansowany, inne drzewka blokują swoje drugie poziomy, a my zyskujemy dostęp do tego specjalnego ulepszenia, że tak nazwę trzeciego poziomu. Jest to premia działająca na pobliskie obszary. I tutaj chcę powiedzieć o ciekawostce. Ten ziomek, co stoi przy ulepszeniach, to Wolf z jedynki, który wcześniej nam najeżdżał naszą osadę.
How quickly the tide turns.
Wspomniałem wcześniej, że mamy prawie wszystkich bohaterów. Gra daje nam poza wybranym przez nas zestawem startowym 4 herosów dodatkowych 8 rozsianych po całym królestwie. Postaciami spoza dyliżansu możemy poruszać się konno po gospodach. Postaciami spoza dyliżansu możemy poruszać się konno, dzięki czemu możemy taką postać wysłać do obrony obleganej aktualnie gospody, gdzie nasz dyliżans nie może dojechać, lub też wysłać go do gospody, gdzie spotkamy się z naszą aktualnie graną ekipą i wymienić go z zużytym bohaterem. Zużytym? Tak, zużytym. Bohaterowie w Kingdomsach mogą się męczyć. Będąc zmęczonym, tracą podstawowe HP, co na dłuższą metę wykrwawia drużynę. Złe zarządzanie zespołem i bohaterami sprawia, że nasi Avengersi globalnie się wykrwawiają. Zmęczenie można regenerować wszędzie, a skutecznie będziemy je regenerować w gospodach wyspecjalizowanych w tym. Chyba powoli widzicie, jak bardzo mądrze trzeba myśleć o naszym państwie. Jakby tego było mało, nasi bohaterowie mają tutaj relacje globalnie. Teraz może nam się pokłócić nie tylko czwórka bohaterów, ale cały roster. Super, nie? Co się stanie, kiedy bohater umiera? Poza trybem Radiant, czyli łatwym, lub customowym, gdzie sobie tak ustawimy, śmierć to kaplica i nowego już nie będzie. No szczerze, jest od cholery tych zasad. Ja sam na początku byłem nimi bardzo przytłoczony. To totalnie nowy tryb, który nie ma nic wspólnego z trybem wyznań, poza tym, że jeździmy sobie dyliżansem po lokacjach, które występowały w nim. Wielki szacun dla Red Hoodów za to, że stworzyli takiego Darkesta 1,5. Uff, dobra, zmęczenie zregenerowane, możemy jechać dalej, bo to jest jeszcze nie koniec nowości. Jak możecie się domyśleć, nie jeździmy sobie tutaj bez celu po mapie. Po pierwsze, nasze gospody padają ofiarą oblężeń. Nasz dyliżans może spieszyć im na ratunek lub możemy posłać konno bohaterów, jakich mamy do dyspozycji rozsłanych po mapie. Jako bohaterowie musimy ratować niewinnych ludzi.
Niewinnych do czasu, bowiem gospody można uzbroić w poborowych wojowników, dwóch kuszników i dwóch piechurów, którzy szkoleni przez Wolfa z czasem stają się istnymi komandosami do zadań specjalnych. Z autopsji wiem, że początkowo nieporadni mieszkańcy z czasem dobrze sami sobie poradzą w odpieraniu zagrożenia. Szczególnie, że można dokupić im także flary, które po stracie kolegi z oddziału przyzwą na jego miejsce nowego. Po drugie, mamy fabułę stanowiącą integralną część trybu Kingdoms. Zadania fabularne prowadzą nas przez rozgrywkę, zmuszają do wykonywania specjalnych misji. Historia maluje się poprzez unikatowe przedmioty, które zlecają nam, co dalej mamy wykonać. Do niektórych części fabuły będziemy potrzebować, aby ten oto pasek po lewo, informujący nas o postępie gry, wskoczył na wyższy poziom za czerwoną linię. Jest to stopień eskalacji konfliktu. Są trzy etapy eskalacji i z każdym etapem nasze bestie robią się coraz bardziej agresywne i potężniejsze. W Kingdomsach możemy również ubijać bossów, tak jak miało to miejsce w trybie wyznań, przebywając w lokalizacji i trafiając po drodze do jego kryjówki. Tak samo nie ominie nas przykładowy kolektor lub spotkanie ze śmiercią, kiedy mamy w swojej drużynie flagelanta. To wszystko normalnie jest. Nowością jest tutaj region tundry. Jest to zimowa kraina, w której przebywają kultyści oraz znajdował się w niej zawsze boss aktu. Zadacie sobie więc pytanie, czy Kingdomsy rozwijają fabułę Darkest Dungeon 2? I tak, i nie. Można wnioskować, że fabuła Kingdomsów dzieje się po prostu po zakończeniu podstawowego trybu wyznań z dwójki, na co moim skromnym zdaniem wskazuje finalny filmik, jaki jest po przejściu gry, oraz sam fakt, że mamy odblokowany region Tundry jako integralny do przejeżdżania po prostu przez niego. Natomiast czy Kingdomsy zdradzają coś nowego z naszego świata Darkest Dungeon? No nie. Fabuła jest prosta i liniowa. Spoilerem nie będzie, że gra opiera się na znalezieniu sposobu na przepędzeniu tych bestii. Spoilerem będzie natomiast to, co powiem zaraz z finału Kingdoms, więc jeśli nie graliście lub jeszcze nie skończyliście, albo nie chcecie po prostu sobie zepsuć niespodzianki, proszę skipnąć następny segment. Tym sposobem jest zabicie Alfy Stada, który jest srogim, napakowanym kozłem z totemem. Dla niektórych jest to wada, że nie pokonujemy po raz kolejny kosmicznej aberracji. Jak dla mnie jest to ok, bowiem ile można zabijać bluźniercze pradawne bóstwa. Lore Darkesta ma ogromny potencjał i takie frakcje z dzikusów też są potrzebne. Mówiłem, jak wygrać, to teraz jak przegrać Kingdomsy. Przegrywamy w momencie, gdy skończy nam się czas wyznaczony po lewej stronie dni lub stracimy 5 gospód. No i na poziomach poza Radiant i customowym, jak sobie to ustawimy, to przegrywamy, kiedy tracimy też wszystkich bohaterów, no bo już nie ma kto bronić. Jeżeli miałem się do czegoś przepić, to faktu, że po przejściu gry nie ma ani żadnej finałowej cutscenki, ani żadnego czułego słowa od narratora za wykonanie misji. Po wygraniu gry save nam się usuwa, jakby nigdy nasza przygoda nie miała miejsca. Mam nadzieję, że twórcy popracują nad tym. Tryb cierpi też na to samo co poprzedni. Na totalny brak zapisków z lore. Audiowizualnie mamy jak zwykle kawał dobrej roboty. Grafika jest przepiękna i zanurzenie się w niej to czysta przyjemność.
Muzyka to jak zwykle cudo, pod tym względem gra gitara. Co natomiast nie gra na ten moment, prócz braku zapisków lore? Moim zdaniem brakuje skrytek, gdzie można byłoby odkładać surowce i trinkety dla pozostałych bohaterów, przekazywać je do gospód w sposób inny niż tylko dyliżansem. Ja osobiście odczułem, że jeden wóz z zaopatrzeniem to zdecydowanie za mało na całe królestwo. Dużo czasu traci się na proste doposażanie bohaterów w inne przedmioty. Bo na przykład pomimo tego, że bohater spoza dyliżansu jest w gospodzie, nie możemy tak to do tej gospody wejść i skorzystać z usług kupca, by zakupić mu chociażby przedmioty. I analogicznie nie możemy też spoza takiego pojedynczego bohatera ulepszać naszej gospody, by wjeżdżający bohaterowie mogli już zakosztować luksusów ulepszeń. Bardzo też boli to, że save usuwa się po przejściu gry. Nie można dalej nawet ciągnąć tej rozgrywki, aż do totalnego wykrwawienia się naszego zespołu. I jeszcze z takich moich osobistych przemyśleń brakuje mi takich umiejętności obozowania, jak były w pierwszej części Darkesta, ale to raczej marzenie ściętej głowy i nigdy nie pojawi się. Całościowo jestem pod ogromnym wrażeniem. Szczerze, czapki z głów dla twórców. Warto kupić dodatek z abominacją, aby wspomóc ich finansowo za ten kawał dobrej roboty i włożonego serca. O kurwa, miałem o dodatku powiedzieć. I taki właśnie jest ten dodatek. Tryb Kingdoms jest tak wielkim szokiem i dawką dobrej zabawy, że przyćmiewa płatny dodatek Inhuman Bondage, który wypada biedniej w porównaniu do darmowego Kingdomsa. Proszę nie zrozumieć mnie tutaj źle. Dodatek jest taki jak poprzedni o Krzyżowcu i Fechmistrzyni. Dodaje nową zawartość, tutaj lokację katakumby oraz nawiązuje do dodatku Colors of Madness z pierwszej części oraz dostajemy ukochaną abominację. W katakumbach idzie się mocno zdenerwować, bo jest to bardzo frustrująca lokalizacja. Mechanicznie działa ona jak śluza. To znaczy, jedziemy na ślepo, zdobywając unikatowe trinkety i cechy. Niestety dodatek jest drogi jak na to, co oferuje, ale to ten sam kazus co z pierwszym rozszerzeniem. Osobiście uważam, że warto go kupić za tę cenę jako rekompensatę za trud, jaki włożyli w Kingdomsy. Dodatek nie jest zły, jest po prostu nijaki jak poprzedni, a przez darmowy update oberwał mu się bardziej niż The Binding Blade. Niemniej jednak uważam, że należy go traktować jako donate dla twórców za to, że wydali nam Kingdomsy, a do tego skorzystamy z abominacji. No trochę tego było. Darkest Dungeon uważam, że zrobiło genialny ruch. Widząc, jak fani narzekają na dwójkę, porównując do jedynki, stworzyli coś na wzór pierwszej odsłony, ale działającą w settingu i założeniach panujących w drugiej. Osobiście uważam, że od trybu Kingdoms czuć, jakby to było coś, co Red Hood od początku chciało od dwójki wyciągnąć. Czekam na jej rozwój nieustannie i liczę, że kolejne klany, jakie dojdą do trybu Kingdoms, nie będą ostatnią nowością, jaką mają dla nas Red Hoodzi. Bardzo Ci dziękuję, że dotarłeś do końca materiału. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Zostawisz łapkę w górę, podziel się swoją opinią na temat trybu Kingdomsów, jeśli grałeś, a jeśli nie grałeś w tryb Kingdoms, to w ogóle czy zachęciłem Cię może do zagrania w ten tryb swoją recenzją. Również zachęcam do subskrybowania, odwiedzenia naszego Patronite'a oraz kliknięcia w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje. To by było ode mnie na dzisiaj tyle. Żegnam cieple. Na razie.